Dobra panowie, więc pewnie się zastanawiacie, po co ubraliście się w stroje tego typu z tą maską. Nie bij go.
Czemu?
E, teraz wam wytłumaczę. Chodzi o to, że jedziemy na Skandynawię i musimy po cichu napaść na bank.
Cichu?
Aha.
No.
Hmm.
Tak cichutko.
Tam nas nie znają, tam nas nie znają.
Jak chcesz to zrobić?
To jest kraj jakby totalnie neutralny wobec innych, więc, więc y, bierzcie sobie tutaj wagoniki.
O, faktycznie, wagoniczek.
Łuk.
Tak, i jedziemy o tam, o, na to lodne, szybkie. Lodowe, znaczy lodne, co ja gadam.
Idziemy!
Ale połączyliśmy się fajnie. Dobra. Okej, no i już.
Fajniejszy środek transportu. Ło!
Dobra, stawiamy łódki i płyniemy tam. Za mną. Johnny'ego niestety nie ma, więc teraz ja dowodzę ekipą.
O kurda.
Aha, fajnie, że ta łódka mnie zablokowała.
A czemu ty?
No bo Johnny'ego nie ma. Johnny jest trochę zły, bo rząd Bałtyku go e, okradł na pieniądze. I mnie też. Mieli nam zapłacić pieniądze za to, że pomożemy w wojnie. Żadnych pieniędzy nie dostaliśmy. Kurna mać, no, ty głupie kurczaki. Kto tu je wpuścił? One były w tym klubie Go-Go chyba.
Ło!
Dobra, teraz, teraz już, już, już zabieramy ze sobą łódki e, i, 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 i będzie do góry wysoko. Biorę, dobra, i do góry.
Bardzo wysoko.
Window. Niedawno powstało to połączenie. Bo właśnie w ogóle Bratysława stała się Cebulandią, jak i Monte Carlo oraz e, Antwerpia, ale te inne się stały właśnie Bałkanami. Więc ja już jestem tutaj właśnie. Do, dobra panowie, więc jesteśmy w mieście e, Helsinki, właśnie w Skandynawii.
A tu pięknie.
Nigdy mnie tutaj nie było, nigdy mnie tutaj nie było.
Nudnie.
Więc lecimy sobie. Tutaj jest taki bardzo ładny budynek.
O, i Ikea.
Cicho.
No Ikea, a, ale tam z tego co wiem w Sztokholmie jest jeszcze fajniejsza.
Panowie, Ikea tu jest chyba.
Możemy napaść tam też, bo tam są e, też banki jakieś bardzo, bardzo zaawansowane. I tutaj właśnie ta ulica w bok, niestety tutaj jest policja, więc jeśli nas zauważą, no to mamy przesrane.
Ja bym Blachaja chciał.
Dobra panowie, więc to jest właśnie ten bank. Musimy, musimy po cichu. Oczywiście tutaj zobaczmy, jak on się prezentuje. Dobra, żeby tylko na nas nie zwrócili uwagi.
Mm.
Guten Morgen.
Dzień dobry, dzień dobry.
Nie. Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, to tu są ogólnie
Ale bosy.
Tak.
kamery, nie możemy się podejrzanie zachowywać.
E. <clears throat>
W tych maskach już się zachowujemy podejrzanie.
Hej mała, hej mała.
Dobra, wy tutaj chodźcie, ja idę na zaplecze. Zostańcie, zostańcie tu.
Dobra.
Hej mała, fajnego masz nosa.
Dobra, kurna, bo tu jest kamera. Ogarnij się, nie gadaj takich głupot. Dobra, jestem na dachu. Siema, siema, widzicie mnie tam?
O, jesteś.
Pozdro.
Faktycznie.
Tak. O nie! Wyzwanie alarmy! Dobra, szybko lecimy!
O nie!
Eee, bierzemy wiertło, bierzemy wiertło. Mam wiertło, dobra, kto tutaj będzie wiertło?
Dawaj, masz.
Eee, bierz, bierz ktoś wiertło i rozwalasz safe. Eee, dawaj ty. Aidin Pierce, dawaj Aidin Pierce. Rozwalaj, rozwalaj to.
Dawaj!
Dobra. Uwaga, wbili, wbili, dużo ich tu jest.
O!
O kurda.
Uwaga, uwaga.
Dawaj!
Kurna mać, bo ja zaraz spadnę, pomóżcie mi, na zapleczu są.
Atakują!
O nie.
Lecę, rzucam, rzucam! Rzucam ich widelcem!
Kurna mać, dużo ich tu jest. Yy, idę. Nie! Nie mogę nic zrobić, pomóżcie mi.
Biegnę!
O, po, pomogę ci.
Dobra. Jeszcze ten został. Dobra, dobra, muszę zjeść szybko.
O.
Jezu. Dobra, czy on tam rozwala ten safe? Tą wiertłem? Dobra, cały czas go rozwala, dobra, czekamy. Dobra, chyba pokonaliśmy oddziały.
Halo, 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 zaraz przyjdą kolejni.
O nie, komunikat jest! Wysyłają kolejne oddziały! Kolejny oddział przyszedł! Ratunku!
O!
Wow.
Ilu ich tu jest?
Dawaj!
Dużo ich tu jest, dużo ich tu jest. Na szczęście mam narkotyki. One mi się przydają w walce z nimi.
Rzucamy!
Później co prawda jestem osłabiony, ale, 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 no jak na razie mi to pomaga. O kurde, ilu ich tu jest? Zaraz zabijmy ich wszystkich.
Jaka armia, Boże święty.
No.
Jeny, ta policja to ten, kurde. Że ich tak dużo.
Ej, powiadomienie mam, czekaj. A, dostałem już informację od Aidina, że otworzył się safe. Dobra, jeszcze zrobimy tylko ostatnich i przeszukujemy ten safe. Kurna mać. O, ja padam, ja padam szybko.
Jeden.
Dobra, padł kolejny.
O!
I co, jeszcze ktoś z nich został tutaj?
Dobra.
O nie.
Dobra, o nie, tutaj kolejny, kolejny.
Chyba nie.
Dobra, zabijam go. No i chyba to ostatni już. Dobra, czyli już otwarty jest. O kurde, ale cały zawalony. Dobra, zbieramy te shulker boxy.
Wow.
Dobra, rozwalam to. E, wszystko. Cały ten safe trzeba mieć i będziemy jeszcze bogaci. To prawda, już jesteśmy bogaci, ale, ale... Kurna mać, oni nam za dużo kasy nie dali. No to co, wbijamy może teraz do kolejnego banku. W tym, w Sztokholmie. O, tylko ostatni został. Dobra, to dawajcie do Sztokholmu idziemy.
Tak. O kurde, jeszcze tutaj.
Dobra, pozabijajcie ich tam i lecimy do Sztokholmu. Tutaj jest taki most, który właśnie do Sztokholmu prowadzi. Może jeszcze w Oslo na bank napaść. No i w sumie praktycznie wszystkie pieniądze z tego kraju pozabieramy. Dobra, tutaj jest, tutaj jest kolejny bank. Okej. Na zaplecze tutaj było wejście.
Dużo tych banków tu mają.
Dobra, masz wiertło przy sobie, Aidin, więc idź e, wiercić. Tu w ogóle nikogo nie ma. O nie, alarm już się odpalił. Przyszli już kolejni? O kurde.
Kurna mać, bo muszę, muszę tego narkotyka wziąć. Szybko, szybko. Mam koksa. Powiem wam, że dużo ich tu jest trochę.
Wow.
Mam nadzieję, że tam Aidin otwiera ten, ten safe. Zobaczmy. Nie no, rozwala go, dobra. Miejmy nadzieję, że przez ten czas już kolejnych e, typów nie wyślą nam. To co, napadamy jeszcze na bank w Oslo i już wracamy, tak? <laughs>
Tak.
Tutaj będziemy co prawda już nienawidzeni, nie na zawsze, ale, ale, ale fajnie. O, rozwalił! Dobra, lecimy, lecimy. Okradamy kolejny bank.
Dobra.
Dobra, nie ma już kolejnego komunikatu. Chyba wiedzą, że...
Chodźcie, uciekamy.
Dobra, lecimy do Oslo teraz.
Jest tu jeden.
A, jeden, dobra. Czyli wysłaj jednego. No, dużo to zmienił na pewno. No dobra, lecimy, więc y, jesteśmy w kolejnym banku. Od razu alarm włączony. Dobra, leć, kurna, rozwalaj ten safe.
Dobra.
A ty? A ty proszę wypieprzaj z tego budynku. Wywalać! Kolejny wychodź stąd. Aha, zabiliście ich, serio.
Ej, przed drzwiami. Gdzie mi tu wchodzisz?
Ale koszty sprzątania będą wysokie, wiecie o tym. Ale...
Kto powiedział, że za to zapłacimy?
Ale alarm został odpalony. Ale, ale nikt, nikt nie przychodzi. No dobra, czyli, czyli już chyba nic nie ma.
Ej, faktycznie.
Czyli się pogodzili z tym, że już ich rozwalamy, tak?
Ucieka!
<laughs> Tutaj widzę, że już trochę rozwaliłeś.
Nie ma uciekania.
Nie atakuj go, Boże. Zostaw go w spokoju.
No, będziemy mieć jeszcze większe kłopoty.
Oj tam.
Ile tam jeszcze zostało? Chyba niewiele, co? O, faktycznie, dobra. No to na tym wiertle pokazywało niewiele sekund.
Jest.
Mi się już nie mieszczą ogólnie te skrytki, więc bierzcie je. I co?
Mi też się nie mieszczą.
No i co? Lecimy już do nas.
Też.
Wracamy. Myślę, że misja jak najbardziej udana. Dobra, jeszcze zostało to. I jeszcze to. I to. O Boże, ile męczenia się składanie tego. Ale kaski jest sporo. Mamy kasy pod dostatkiem. Dobra, czas się normalnie już ubrać.